Witajcie, z tej strony Konrad Krajewski i dzisiaj będziemy kontynuować cykl rozważań, który zatytułowałem Najlepsza historia, najlepsze odpowiedzi. I dzisiaj skupimy się na temacie super aktualnym, który wciąż nam towarzyszy, tematu bycia zamkniętymi, bycia odizolowanymi, stąd prosty tytuł Izolacja bez granic. Bo to okazuje się, że kilka miesięcy temu moje i twoje i plany większości ludzi tego świata tak naprawdę wzięły w łeb, bo zamknęliśmy w zasadzie z tygodnia na tydzień szkoły, zamknięto wiele miejsc pracy, zamknięto również kościoły, a my sami zamknęliśmy się w domach i wielu z nas nie wychodziło. Ja wiem o osobach, które nawet jeśli dzisiaj jest taki moment, kiedy tak naprawdę już jest dużo luźniej, to wiem o osobach, które wciąż w tych domach od tych 4 miesięcy są, bo tak mocno gdzieś ten czas przeżywają. Być może jedyne skojarzenie dla mnie takie, w zasadzie mam dwa skojarzenia, ale jedno takie skojarzenie, które gdzieś jest z przeszłości, z tych moich 37 lat życia, to jest to skojarzenie, mama mi opowiadała, jak chmura z nad Czarnobyla przesuwała się w stronę Polski i wtedy wszyscy podobno też chowali się w domach, byli zamknięci nie z własnej woli. Druga historia to historia, kiedy dużo prostsza, <laughs> kiedy to moi rodzice, jak byłem jeszcze w szkole podstawowej, byłem małym chłopakiem, poszli do pracy, a ja dzień wcześniej zgubiłem klucze i mieliśmy taki zamek, ten dolny zamek, on wymagał tego, żeby <clears throat> go otworzyć przez klucz. Moi rodzice zamknęli ten zamek, ja zgubiłem klucze, więc w zasadzie nie miałem jak wyjść z domu i przez cały dzień, przez całe 8 <laughs> godzin po prostu byłem zamknięty, a to były czasy, kiedy jeszcze nie wszyscy mieli komórki, więc nie z własnej woli musiałem siedzieć w domu. Czułem się totalnie zamknięty, wyizolowany. Być może dla ciebie najbliższym tak naprawdę skojarzeniem w stosunku do tego, co się działo, to jest skojarzenie tego, że po prostu rodzice dali ci szlaban i nie mogłeś wychodzić z domu. Bo to się okazuje, że w ciągu tych ostatnich wielu lat w naszej kulturze, w naszym kraju Niewielu z nas tak naprawdę mogło doświadczyć czegoś takiego jak bycia zamkniętym z nie swojej woli, bycia przymuszonym do bycia wyizolowanym. Tak niewiele mamy doświadczeń bycia tak naprawdę zamkniętymi. Ale pytanie jest takie, czy to jest rzeczywiście prawda, że to nie jest nasze doświadczenie. Być może to nie jest nasze doświadczenie w wymiarze fizycznym, ale życie człowieka składa się z tak różnych wymiarów, że oto okazuje się, że możemy doświadczać zamknięcia i być do niego przyzwyczajeni, albo już przestać je w swoim życiu zauważać, a gdzieś czuć się tak zupełnie na zewnątrz wolni, podczas gdy w środku przeżywamy coś dużo cięższego niż bycie po prostu gdzieś zamkniętymi fizycznie. I o tym w pewnym momencie mówi do super wyzwolonych ludzi, religijnych ludzi Pan Jezus. W zasadzie mówi do przywódców Izraela i znane są to fragmenty z Ewangelii Jana, bo w 8 rozdziale 32 wersie odpowiada im coś takiego, kiedy przychodzą i rozmawiają z nim o kwestii wolności. Jezus mówi tak: i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I wtedy odpowiedzieli: jesteśmy z rodu Abrahama i nigdy nie byliśmy niczyimi niewolnikami. Jak możesz mówić, staniecie się wolni? Jezus na to: ręczę i zapewniam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Oto okazuje się, że z punktu widzenia Boga, z punktu widzenia nieba, z punktu widzenia Jezusa są różne przestrzenie bycia osobą zamkniętą, bycia osobą, która żyje w izolacji. I często tak bywa, że koniec końców my przestajemy sobie zdawać sprawę z tego, że tak jest, że gdzieś w środku tak naprawdę przeżywamy dużo cięższe rzeczy niż przeżywamy je na zewnątrz. Często te nasze zamknięcia to są właśnie takie zamknięcia bardzo mentalne, że oto nie potrafimy w naszym myśleniu o tej czy innej rzeczy jakby wyjść z tego pudełka, w którym zostaliśmy zamknięci, chociaż widzimy, że inni ludzie już tak myślą, już tam są, to my nie jesteśmy w stanie tam przeskoczyć. Często to ma wymiar dużo szerszy, właśnie wymiar społeczny, gdzie kultury czy społeczeństwa żyją w pewnych schematach, żyją w pewnych układach i koniec końców nie są w stanie się przebić. Są wciąż kraje, które Tak się zamknęły na rzeczywistość zewnętrzną, że ludzie, którzy chociaż zdają sobie z tego sprawę, mieszkając w tym kraju, że tak są, zdążyli się już do tego przyzwyczaić. Często takie poczucie zamknięcia i tej niemocy wyjścia, a też przyzwyczajenia się, czy nawet nie zdawania sobie sprawy z tego, że tak jest, doświadczają osoby, które są uzależnione. Bardzo takim trudnym też uczuciem, poczuciem bycia zamkniętym wewnętrznie jest sytuacja, w której osoby zmagają się chociażby z depresją. A Jezus mówi, że tą największą pułapką, tą najbardziej pułapką taką, z której przestajemy sobie w pewnym momencie zdawać sprawę, jest pułapka, kiedy to nasza dusza przeżywa zniewolenie, przeżywa odizolowanie od Boga w związku z tym, że w naszym życiu panuje grzech. Grzech przybiera przeróżne formy, a nasze oddzielenie od Boga jest tym, z czym Pan Jezus przyszedł przede wszystkim się uporać. I oto mówi w tym tekście do bardzo religijnych ludzi, że waszym problemem nawet nie jest to, że jesteście zamknięci, jesteście w niewoli w związku z Rzymianami, chociaż oni uważają, że są strasznie wolni nawet i w tym aspekcie, ale waszym podstawowym problemem jest to, że wy żyjecie w grzechu, a jeśli chcecie wyjść z tego, a nawet nie zdajecie sobie sprawy, że powinniście, to musicie poznać prawdę. Poznanie prawdy uwalnia. Jezus mówi, że jeśli chcemy wyjść z tej sytuacji grzechu, tego, co nas wiąże wewnętrznie duszy, bez względu na to, jaki kształt, jaki wymiar ten grzech przybiera, a potrafi przybrać różne formy w naszym życiu, właśnie od uzależnień poprzez totalną ignorancję Boga, przez bycie człowiekiem, który nie potrafi poradzić sobie często z najprostszymi skłonnościami swojego życia. Jeśli chcecie z tego wyjść, jeśli chcecie doświadczyć tej wolności, to musicie poznać prawdę. Musicie poznać mnie, musicie mnie doświadczyć. Słowo poznać dosłownie oznacza doświadczyć. Bo to okazuje się, że prawdziwą wolnością, prawdziwym wymiarem wolności jest to, co odbywa się w naszej duszy. Wolność jest tym poczuciem duszy. Możemy być związani na zewnątrz, możemy być zamknięci gdzieś tam totalnie, niezależnie od nas w sposób fizyczny, ale wolność to jest stan duszy tak naprawdę. Zawsze mi się przypomina ta historia z Dziejów Apostolskich, kiedy to <clears throat> apostołowie przez to, że głoszą Ewangelię, są zamknięci w więzieniu. I oto zamiast w tym więzieniu, jakoś czytamy o tym, mocno przeżywać tą sytuację bycia wyizolowanym, bycia zamkniętym, zamiast tam płakać, zamiast tam się dołować, siedzieć i tylko czekać ze spuszczoną głową, to czytamy, że apostołowie, będąc zamknięci w więzieniu, zaczynają śpiewać. To jest niesamowita historia. Oto okazuje się, że dla nich bycie fizycznie zamkniętymi tak naprawdę nic nie oznacza, bo ich dusza tak naprawdę jest wolna. Jest na tyle wolna, że w tym więzieniu zaczynają uwielbiać Boga. Bo wolność jest stanem duszy. I tam tak naprawdę potrzebujemy doświadczać wolności bez względu na okoliczności zewnętrzne. W tym czasie, który teraz nam towarzyszył i wciąż towarzyszy, w zasadzie być może najmocniej zagląda nam w oczy ten strach, że i mnie może to spotkać, to znaczy i ja mogę się zarazić. I jak ja się zarażę, to to może spowodować, że koniec końców może to doprowadzić do śmierci. Może doprowadzić to do śmierci mojej czy moich bliskich. I to poczucie tego strachu potrafi związać nasz umysł w bardzo silny sposób. Bo koniec końców bardzo mocno każdy z nas w takich najbardziej naturalnych skłonnościach boi się i choroby, i boimy się śmierci. To uczucie takiego strachu gdzieś w duszy i lęku przed tym, co najgorsze, dla mnie i dla mojej rodziny jest czymś, co gdzieś tam się powtarza co jakiś czas. Kiedy urodziła się nasza córeczka Hania, to okazało się po 4 miesiącach, że skracając tą historię, a możecie ją znaleźć gdzieś w archiwum SCH Północ, okazało się, że po 4 miesiącach musieliśmy tak naprawdę walczyć o jej zdrowie, walczyć koniec końców o jej życie. Pamiętam, że wtedy pierwszy raz być może w naszym życiu przyszły emocje, przyszły myśli, przyszło takie poczucie, że być może coś się stanie, stanie się coś najgorszego. Teraz, kiedy jest ten czas wciąż trwającego zmagania się z tą chorobą, dla nas osobiście jest to czas, kiedy jakby nakładają się kolejne rzeczy, bo to okazało się kilka miesięcy temu, Dosłownie w marcu okazało się, że moja małżonka Marta choruje na boreliozę. Dzisiaj wiem, że to jest wersja przewlekła. Jeśli masz pojęcie, czym borelioza jest, to ona przybiera przeróżne formy. Oznacza to mniej więcej tyle, że trzeba prowadzić bardzo dużą walkę. Objawy sprawiają często tak daleko idący dyskomfort, że czujesz się źle, przeżywasz to mocno. W pewien sposób emocje i strach przychodzą falami do twojego życia, gdzie zaczynasz myśleć o rzeczach również najgorszych. Więc my w tym czasie, nie mówię o tym tylko, żeby pokazać, że jesteśmy gorsi czy lepsi, ale w tym czasie, kiedy świat i każdy z nas przeżywa takie zamknięcie, my musieliśmy się zamknąć w pewien sposób podwójnie i podwójnie pewne rzeczy po prostu przeżywamy. I być może bardziej niż kiedykolwiek wcześniej takie słowa z listu do Hebrajczyków przychodzą do mojego życia, przychodzą do naszego życia, bo dotykają właśnie tej sfery bycia gdzieś przestraszonym, bycia zastraszonym. A list do Hebrajczyków, 2 rozdział, 14 werset 15 mówi coś takiego. A ponieważ dzieciom przypadł udział we krwi i ciele, On, Jezus, miał również w nich udział, aby przez śmierć pokonać tego, który ma władzę nad śmiercią, to jest diabła, i wyzwolić tych wszystkich, którzy z powodu lęku przed śmiercią przez całe życie pozostawali w niewoli. Znam całą masę ludzi, dla których lęk przed śmiercią to jest najgorsze, co tak naprawdę wewnętrznie przeżywają. Boją się śmierci, boją się choroby, boją się tego wszystkiego, co będzie później. A ten tekst mówi, że jednym z powodów przyjścia Pana Jezusa Chrystusa jest to, aby każdego, kto żyje w lęku przed śmiercią, a myślę, że naturalnie wielu z nas, a tak naprawdę wszyscy z nas, kiedy jeszcze nie jesteśmy z Panem Bogiem pogodzeni, przeżywamy ten temat mocno i obawiamy się tego, co będzie później. A ten tekst mówi, jednym z tych głównych powodów przyjścia Pana Jezusa jest właśnie to, aby nas, którzy żyjemy w tym lęku, w tym strachu przed śmiercią, z tego strachu i z tego lęku uwolnić. Byśmy nie czuli się wyizolowani, zamknięci w tym naszym strachu, ale żebyśmy mogli doświadczyć wolności. I kiedy przychodzi do naszego życia wiara, w to, że już Bóg wszystkim się uporał, że Jezus za wszystko zapłacił, to przychodzi też wtedy to ponadnaturalne zrozumienie, że zostaliśmy przeniesieni już w tym momencie ze śmierci do życia. To znaczy, że nawet jeśli nasze ziemskie ciało, nasza zewnętrzność obumrze, to koniec końców będziemy dalej żyć. I w ten sposób ten naturalny strach przed śmiercią ustępuje ponadnaturalnej wierze, która rodzi się w sercu osoby, która przyjmuje Ewangelię. Jezus przychodzi, aby nas uwolnić od strachu przed śmiercią, od strachu przed chorobą, a także aby nas uwolnić od grzechu. I zakończę moją jedną z najbardziej ulubionych historii, historią z Ewangelii. Czytamy o tym, jak w pewnym momencie pewna kobieta, która bardzo mocno przeżyła w swoim życiu temat choroby. Wiele lat spędziła będąc sama, będąc zamkniętą, bo ta choroba sprawiała, że tak naprawdę ludzie nie chcieli gdzieś spędzać z nią życia. Ale pewnego dnia, kiedy usłyszała, że Jezus przychodzi gdzieś blisko, postanowiła coś w swoim życiu zrobić, coś w swoim życiu zmienić. I czytamy o tym, że przebiła się przez tłum i w pewnym momencie, to jest 5. rozdział Ewangelii Mateusza, w pewnym momencie postanowiła dotknąć się Jezusa. I kiedy dotknęła się Jezusa, przebijając się przez wszystkie swoje ograniczenia, przez cały ten tłum, przez lata bycia gdzieś na poboczu, bycia zamkniętą, bycia wyizolowaną, bycia zniewoloną przez chorobę, doświadcza <laughs> uzdrowienia. I Jezus mówi takie piękne słowa, kiedy ona tego doświadcza. Córko, twoja wiara ocaliła cię. Wiara jest kluczem. Idź w pokoju i bądź wolna od swojej udręki. Osoba, która była w zamknięciu, która była wyizolowana, doświadczyła ponadnaturalnego działania. Czytamy o tym, że przez wiarę bycia uwolnioną też od udręki, od swojej choroby. Bo Pan Jezus jest tym, który, tak jak czytaliśmy, uwalnia nas od grzechu. Poznanie prawdy, poznanie Jezusa Chrystusa uwalnia nas od tego najbardziej wewnętrznego zniewolenia. Tak jak czytaliśmy, uwalnia nas od lęku przed śmiercią i uwalnia nas od każdej udręki, bo wiara zastępuje te wszystkie rzeczy. Bez względu na to, co się dzieje na zewnątrz, możemy doświadczać prawdziwej, głębokiej wolności, którą przynosi Ewangelia, którą przynosi Pan Jezus Chrystus, i tego Wam również życzę. Dzięki.